Hej, widzowie, dziś będziemy grali w Snake'a oraz w Fall Guys. A więc zaczynamy. Odbieramy nagrodę z pierwszego dnia w Snake'u. No i coś tutaj jest. Tutaj mamy tabelę. No i gramy. Tutaj też tabelę i zaraz będziemy grać. Dobra, to zaczynamy. Musimy zjeść wszystkich, żeby być królem, żeby mieć koronę. No, ale nie wiem, czy nam to wyjdzie. Jak widzieliście przed chwilą, mieliśmy na chwilę koronę, ale już ją straciliśmy. A więc, no, próbujemy dalej. Tylko gorzej będzie, jak ktoś nas zje, no to będziemy próbowali, aż dostaniemy tą koronę, nie? No, jak widzicie, już mamy trzysta, dwieście naszej mocy i teraz mamy już trzysta. Rozmiar mamy trzysta i czterysta. Zaraz będzie pięćset, no mamy już pięćset. Musimy uważać na tego, bo on... A nie, nie musimy jednak. Bo on je... Myślałam, że on jest lepszy i jak się odbijamy, to on jest lepszy od nas. Tutaj mamy... Coś się stało? Mamy już tysiąc. No i przegraliśmy, bo król nas zjadł. Ja nas... Tutaj mamy tabelę. Yy, player. Przesuwamy się. No i dalej. Teraz odbieramy nagrodę. Nagroda odebrana. Odbieramy coś. Jakaś reklama i gramy, myślę, że dalej, nie? No i znowu jakaś tabela. I myślę, że gramy, no. Zaczynamy grać. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Więc no.
Olha só minha ponto trilha, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Jemy wszystkich. Tylko nie wiem, co to znaczy to mięsko. A je chyba się zbiera i to też do tabeli trafiamy przez nie.
Olha só minha ponto trilha, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, Tu nunca prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha foto treta, tu nunca prestou.
Ja myślę, że my zaraz chyba będziemy królem. No, jesteśmy krok... O, jesteśmy królem! Mówiłam, że zaraz będziemy królem. Nie, już nie jesteśmy kurczaki. No, ale lecimy dalej, bo możemy... Co? My jesteśmy tak daleko? Dobra, mamy coś, jakąś nagrodę. Okej. A więc... Widzę, że jakieś małe smoczki się rozprowadziły po mapie, ale no zjadł nas i umarliśmy. Dobra, tabela jest. Okej, patrzymy. No i jesteśmy znów w górze, osiemdziesiąt trzeci. Zaraz będziemy mieć smoka, ale to jest za reklamę, a więc no nie bierzemy go. Teraz zaczynamy grać. Dobra. No. Yy, zjadamy ich wszystkich. Zaraz będziemy mieć stówkę, myślę. No, król ma sto cztery. Nie. Król, król ma sto pięćdziesiąt trzy, ale S do pobicia jest. Nie, no dwieście już ma, kurczę. No i byliśmy obok króla i uciekliśmy, bo by nas zjadł, mówię wam, zjadłby nas. O, mamy czterysta już. Jesteśmy królem. Dobra. Mówię wam, nie wiem, czy długo się utrzymamy na królu. Okej. Ciągle jesteśmy królami, nie musimy na... Jak? Nie, nie jesteśmy królem. Ile ma król? Tysiąc sto ileś? A my mamy dopiero tyle. Nie! <laughs> Spadliśmy na wartości. Mamy moc. O. Wcześniej mieliśmy ognia, a teraz mamy zimę.
Dobra, teraz sobie gramy. Królem to my nie będziemy chyba. No i król nas zjadł. Mówiłam. Dobra, jest ta tabela, druga tabela. Znów się podnosimy w górę. To jest dobra jedyna wiadomość. Że ciągle się podnosimy yy, w górę i znów mamy nowego skina, ale go nie bierzemy, bo jest za reklamę. No i mamy nagrodę. Teraz zagramy w Fall Guys. Dobra, teraz gramy w Fall Guys. I najpierw wybieramy sobie ogólnie wszystkie nasze rzeczy, skórkę i tak dalej. Skórki nie mam ani jednej, mam tylko tą starszą nuba. Ale myślę, że coś dostanę. <sighs> Ciągle wybieramy skórkę. Dobra, myślę, że zaraz będziemy grali. Tylko kapelusik sobie założymy. Zakręcimy kołem. Ciekawe, co nam wylosuje. Ja bym najbardziej chciała tą saszetkę. Pieniążki. Kurczaczki. Drugie jest za reklamę, a my nie bierzemy za reklamę. Dobra. Dobra, kręcimy sobie kołem. I co nam wypadnie? Monety. Dobra. I to myślę, że no gramy. Dobra, wy, wybrała nam miodzik, taką mapkę. Trzy, dwa, jeden, idź. Jakby co, to moja ulubiona mapa. Dobra, to... O nie, spadliśmy znów.
No.
Tylko nie to.
No dlatego, że ja poszłem, zjadłem jogurt, ubrałem się i potrenowałem.
Nie spadliśmy. Nie, znów.
Dopiero szedłem do...
Dobra. Tak, przyszliśmy. Dobra. Wylosowała nam kolejną mapkę. To jest taka. Dobra.
Yy, dobra. Jedziemy sobie. Pierwszy raz w nią gram. O nie, spadliśmy. Wszyscy nas przegonili. Dobra, ale i tak nikt nas nie przegonił. Uwaga. I jedziemy. Trzeci. Jesteśmy. To jest już druga tura, teraz o pierwsze miejsce będziemy grali. O kurczę, nie. Tak, o pierwsze. Dobra. Szczerze, nigdy takiej mapy nie widziałam. Czemu wszyscy się do mnie przysuwają? Dobra, ja idę tam na drugą połowę. O, może nie? Dobra, idę tam. Okej, tu nie ma nikogo. Dobra. Tak, jestem pierwsza. Jej. Dobra, mamy paczkę. I... Dobra, co nam wylosowało? Wylosowało nam motkę, rękawice i trzy pampersy małe. Dobra, wylosowało nam taką mapkę. I dobra, trzy, dwa, jeden, idź. Dobra, akurat tą to akurat widziałam już. Najbardziej lubię się turlać. Dobra. Idziemy. Dobra. I zaraz jesteśmy przy mecie. Teraz turlanko, żeby nikt nas na sto procent nie dogonił. Turlanko. I jesteśmy na mecie. Dobra. Wyeliminowano tyle osób aż. Dobra, wylosowało nam mapkę i trzy, dwa, jeden, start! Dobra. Oczywiście gumeczka, o co w tym chodzi? Nigdy w to nie gram. Gra. Ogólnie dziwne jest to, że nikt nie poszedł tam na drugie. <clears throat> Dobra, przeskakujemy sobie teraz kaktusy. Taka krótka. O co kaman? Dobra, nie pytam. Okej. Dobra, teraz gramy o pierwsze miejsce. I dobra. Ja tą mapę znam z tego. Ona jest w... Jak to się nazywało? Stumble Guysie, nie? <clears throat> Dobra, idziemy sobie. Czemu tu jest start? Aha, dobra. Dobra, ja już wiem, że my będziemy wyeliminowani, bo my wróciliśmy się na start. A nie powinniśmy, no i mówiłam. Dobra. <clears throat> Poddajemy się, bo nie chce mi się oglądać reklam. Dobra. Yy, kupiliśmy sobie, połączyliśmy. Dobra. Odbieramy z pasu. I znowu nam wylosowało mapę. Okej, to jeżdżę, idź. Dobra, trochę się zagapiłam. Tu chodzi o to, że trzeba znaleźć. No i... Dobra, idziemy za wszystkimi, ale i tak będziemy pierwsi, bo ja się na tym znam. Aha, mówiłam. Ja zawsze robię przewroty. Dobra, nie odpadamy. Na całe szczęście. Dobra, i następna mapa. Dwa, jeden. I dobra. Musimy na jabłuszko stanąć, a reszta spada. Ale oni się tam zagowali. Dobra. Jabłuszko znów. Okej. Dobra, zakwalifikowano. I gramy, wylosowało nam taką mapkę. No to gramy. O nie.
O nie. Nie, wyeliminowano. Poddaję się. No i no. Kupujemy. Łączymy, bo mamy kapelusz. I musimy koronę dostać, a więc jeszcze nie. Dobra, w pasie nic nie ma. A wie... Już was będę żegnać. Pa!